Witam serdecznie na kanale Zioła Kuchnia z AI. Dzisiaj omówimy zapomnianą miksturę, która w zależności od składników pomagała ludziom w wielu schorzeniach, nawet tych, które dzisiaj uważa się za przewlekłe czy nieuleczalne. To oksymel. Ja później pokażę krok po kroku, jak zrobić oksymel z dodatkiem pędów sosny i babki lancetowatej. A teraz mój asystent AI Axion przywita się i powie kilka słów o oksymelu.
Witajcie, miłośnicy naturalnych metod wspierania zdrowia. Dziś opowiem Wam o wyjątkowym eliksirze, który łączy w sobie tradycję i moc natury, oksymelu, z dodatkiem pędów sosny i babki lancetowatej. Czym jest oksymel? To starożytna mikstura znana już w czasach Hipokratesa, składająca się z octu, miodu i ziół. Działa antybakteryjnie, przeciwzapalnie i wzmacniająco na układ odpornościowy. Pędy sosny są bogate w olejki eteryczne, witaminę C i flawonoidy. Wspomagają leczenie infekcji dróg oddechowych, działają wykrztuśnie i przeciwzapalnie. Babka lancetowata zawiera śluzy, garbniki i flawonoidy, które łagodzą stany zapalne, działają przeciwbakteryjnie i wspierają gojenie ran. Jak stosować oksymel profilaktycznie? Zaleca się przyjmowanie jednej łyżeczki dziennie, najlepiej rano na czczo. Można go również rozcieńczyć w ciepłej wodzie lub herbacie. Uwaga! Przed rozpoczęciem regularnego stosowania skonsultuj się z lekarzem, zwłaszcza jeśli masz przewlekłe schorzenia lub przyjmujesz leki. Oksymel nie jest zalecany dla dzieci poniżej 3 roku życia ze względu na zawartość miodu. Dziękuję za uwagę i życzę zdrowia.
Axion sporo powiedział, ale muszę uzupełnić pewne wiadomości, by każda osoba wiedziała, że warto stosować oksymel. Zacznijmy od historii, bo są zapiski, że już w V wieku przed naszą erą Hipokrates znał i stosował oksymel. Chyba Galena również nie muszę przedstawiać, bo w II wieku naszej ery opisywał w swoich pismach lecznicze działanie połączenia miodu z octem i ziołami. W Rzymie i antycznej Persji również znano podobny napój i nazywano go Serkangabin, tłumacząc tę nazwę jako ocet z miodem syrop. Przez wieki stosowano tą miksturę, a w dzisiejszych czasach cisza. Mało kto o niej wie. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Z oszukanego miodu i octu z hipermarketu nie da się zrobić dobrego oksymelu.
Widzicie na ekranie prawdziwy miód z ubiegłego roku z tak zwanym kwiatem krystalizującym. Jest to w 100% miód ekologiczny i dlatego ten kwiat powstaje. Ocet w zależności od rodzaju owocu czy rośliny ma różny kolor. Na ujęciach bardziej czerwony po lewej stronie jest z aronii, a ten jaśniejszy z głogu. Do oksymelu zrobionego na wizji użyłem octu jabłkowego. Niezależnie z czego zrobiony jest ocet, musi zaistnieć matka octowa. Wtedy to najwyższej jakości produkt. Oksymel w zależności od octu, z czego powstał i jaki jest rodzaj miodu, a także od różnych dodatków ziołowych ma niezliczone możliwości profilaktyczne i lecznicze. Począwszy od wzmocnienia organizmu, przez polepszenie trawienia i krążenia, trzeba wymienić także, działa znakomicie na infekcje górnych dróg oddechowych, dodatkowo normuje florę bakteryjną jelit, więc często pomaga w infekcjach skórnych. Oczyszcza również organizm, ogranicza rozwój patogenów i pasożytów w układzie pokarmowym, a tym samym często poprawia jakość snu, czy likwiduje albo zmniejsza znacznie migreny. Jako ciekawostkę podam, choć oksymel to tradycyjny środek naturalny, w ostatnich latach pojawiły się badania naukowe nad jego działaniem. W 2023 roku Helion opublikował systematyczny przegląd interwencyjnych badań klinicznych i przedklinicznych dotyczących oksymelu. Autorzy stwierdzili, że oksymel wykazuje pozytywne efekty jako tak zwany funkcjonalny napój. Przede wszystkim ma działanie antyoksydacyjne i przeciwzapalne, a także korzystnie działa na układ krążenia, bo reguluje cholesterol i cukier we krwi. Ponadto badania laboratoryjne wykazały bardzo ciekawą synergię miodu i octu. Oznacza to, że oksymel może lepiej zwalczać patogeny niż same składniki oddzielne, czyli miód i ocet stosowane oddzielnie. Uznano również, że oksymel ma właściwości wzmacniające odporność, na przykład preparat z imbirem przyspieszał trawienie, co jak stwierdzono pośrednio może wspierać ogólną odporność organizmu. W badaniach nie stwierdzono istotnych skutków ubocznych. Oksymel okazał się bardzo dobrze tolerowany w odróżnieniu od wielu leków syntetycznych.
Ja wykonuję oksymel na zamówienie, więc osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Mail pozostawiam w opisie. A wracam do filmiku. Jak widzieliście na filmie, podaję składniki, ich proporcję i czas, przez który należy macerować oksymel, a następnie odcedzić i używać profilaktycznie maksimum po dwie łyżeczki dziennie. Zalecam rozpuszczać je w połowie lub całej szklance letniej wody. Nie sposób w krótkim filmie szerzej omówić oksymelu, dlatego jeżeli będzie duże zainteresowanie, nakręcę bardziej obszerny materiał. Piszcie w komentarzach, czy taki materiał by Wam się przydał i w jakim kierunku ten materiał przygotować, czyli na jakie schorzenie chcielibyście poznać składniki, bo tak jak wspomniałem, w zależności od dodatków naprawdę ma olbrzymie zastosowanie w różnych kierunkach. Mam nadzieję, że był to dla Was ciekawy materiał. Bardzo proszę o pozostawienie subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco, i do zobaczenia wkrótce.